Bytom to jedno z najstarszych miast na Górnym Śląsku. Podobnie jak inne polskie ośrodki górniczo-przemysłowe, od lat próbuje znaleźć nowy sposób na rozwój społeczny i gospodarczy.
Bytom to wspaniałe miasto, niegdyś miasto węgla i stali, miasto, które boleśnie odczuło okres transformacji ostatnich dziesięcioleci. Dlatego też interwencja państwa, dlatego też program rewitalizacji, który pomaga powoli temu miastu stanąć na nogi.
Projekt pilotażowy dla Bytomia to miał być okres przygotowania instytucji i ludzi do procesu rewitalizacji w Bytomiu. Wypracowaliśmy fantastyczne rozwiązanie, model mieszkalnictwa dostępnego, regranting, gminny program rewitalizacji, specjalna strefa rewitalizacji. To są produkty, z których dziś mogą korzystać inne miasta w Polsce.
W inspirujące hasło Bytom dobre miejsce do życia wpisał się pilotażowy projekt rewitalizacyjny, którego celem było stworzenie innowacyjnych projektów mieszkaniowych oraz rozwój inicjatyw społecznych.
Miasto Bytom to miasto pięknych kamienic, kamienic wymagających remontu, dopasowania do standardów XXI wieku. Dzięki rewitalizacji możemy nie tylko je wyremontować, ale też włączyć mieszkańców w ten proces, a dzięki przeprowadzonym remontom przyciągnąć do miasta nowych mieszkańców. Przygotowaliśmy również bytomski model dostępnego mieszkalnictwa, który jest koncepcją 11 sposobów gospodarowania mieszkaniami. Przygotowaliśmy również 5 modelowych, przykładowych mieszkań, m.in. mieszkanie dla seniora czy mieszkanie dla młodych.
Istotą działań rewitalizacyjnych jest zmiana społeczna. Obok działań partycypacyjnych, takich jak konsultacje czy spotkania z mieszkańcami, podjęte zostały różne działania aktywizujące lokalną społeczność do włączenia się w proces rewitalizacji. Jednym z najważniejszych projektów był konkurs innowacji społecznych.
Przedsięwzięcia dotyczyły generalnie rozwiązywania problemów społecznych, a także wdrożenia różnego rodzaju usług społecznych. Do dofinansowania wybrano m.in. wdrożenie programu opieki wytchnieniowej oraz utworzenie ogrodu sensorycznego na potrzeby osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Ogród sensoryczny to ogród działający cały rok wielozmysłowo, czyli na wszystkie zmysły człowieka: węch, słuch, wzrok, dotyk, smak.
Aktywizacja mieszkańców realizowana była w różny sposób, m.in. poprzez uruchomienie funduszu regrantingowego. Chodziło o mikrodotacje na poziomie 2,5 tysiąca dla projektów miękkich, nieinwestycyjnych i 5 tysięcy dla projektów inwestycyjnych, realizowanych w bezpośrednim sąsiedztwie zainteresowanych.
Ten projekt pozwolił na to, żeby mieszkańcy sami decydowali, jak i kiedy upiększają swoje miejsca wokół siebie. Projekt pomógł im również zdobyć umiejętności, stali się liderami, animatorami lokalnymi, potrafią zbudować grupę nieformalną, potrafią pozyskać środki, potrafią napisać projekt i go rozliczyć.
Pilotażowe działania zrealizowane w Bytomiu w ramach oddzielnej umowy z Ministerstwem Inwestycji i Rozwoju to początek długoletniego procesu rewitalizacji w Bytomiu, ale to również Modelowe przykłady działań, które pewnie będą do wykorzystania również w innych miastach.
Bytom to jedno z trzech miast w Polsce, które realizowały projekt pilotażowy w zakresie rewitalizacji. Jego wartość w tym mieście to 4 900 000 złotych, z czego 100% pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach 2016-2018.